Witam Was bardzo serdecznie w tym codziennym dzieleniu. Dzisiaj dotyka mnie modlitwa Pańska. Jezus uczy nas dzisiaj modlić się. Mówi przy tym, że nie mamy być gadatliwi. Mówi też przy tym, że mamy przebaczać. To są takie warunki tej doskonałej, dobrej modlitwy. Dlaczego doskonałej? Dlatego, że modlitwa Pańska została nam podyktowana przez samego Jezusa. Jezus uczy nas mówić do Ojca w niebie: Ojcze, Tato. To, co mnie fascynuje, to jest ilość wezwań. 7 wezwań, 7 próśb. Mówi się też, że 7 to też doskonała liczba, pełna liczba w Piśmie Świętym, 7. Poza tym każde to wezwanie jest ważne, jest piękne. Można powiedzieć, że tej modlitwie nic nie brakuje i prosimy w tej modlitwie o wszystko to, co jest potrzebne. Jasne, że Boga wzrusza to, że mówimy: proszę o to, proszę o rozwiązanie trudnej sprawy, proszę o zdrowie dla mojej rodziny, proszę o dobre wychowanie moich dzieci, proszę o znalezienie pracy. Ale kiedy Ty mówisz wezwania z modlitwy pańskiej, które są właśnie takie uniwersalne, to tak naprawdę mówisz do Taty w niebie: Ojcze, proszę Cię słowami Jezusa, to są słowa Twojego umiłowanego Syna, mojego Pana. Proszę Cię, abyś mnie wysłuchał. Ty wiesz, co jest dla mnie najlepsze. I tak naprawdę każda nasza prośba, ta taka szczegółowa, którą zanosimy o zdrowie, o wypełnienie trudnej sytuacji, może ta prośba być właśnie powiązana z którąś z tych 7 próśb z modlitwy pańskiej. Zauważcie to. Bo przecież jeżeli modlimy się o zdrowie, o wypełnienie się woli Bożej, no to tak jakbyśmy powiedzieli właśnie: bądź wola Twoja. Jeżeli prosimy o pokój na świecie, o zaprześladowanych chrześcijan, o męstwo w wierze, o zjednoczenie chrześcijan, to tak naprawdę, tak jakbyśmy powiedzieli, przyjdź królestwo Twoje, królestwo pokoju, sprawiedliwości, ładu.
Jeżeli prosimy Boga o łaskę, umiejętność przebaczenia i kochania, to mówimy: odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. Jeżeli chcemy, aby Bóg nas uchronił od zła, to mówimy: nie dopuść, abyśmy ulegli pokusie, nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Jeżeli potrzebujemy tej ojcowskiej miłości, to mówimy po prostu: Tato, Ojcze nasz. Można by było tak wymieniać. Jeden z wykładowców, pamiętam, na teologii powiedział, że jedną z najważniejszych próśb jest ta środkowa, centralna, chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj. I tego właśnie powszedniego, i tego eucharystycznego, jak pisał też święty Franciszek w komentarzu do modlitwy pańskiej. Polecam wam serdecznie też komentarz świętego Franciszka do modlitwy pańskiej. W tym dzisiejszym rozważaniu chciałbym, abyśmy kontynuowali też to zwrócenie się do Ojca. Wczoraj mówiliśmy: Ojcze, dziękuję Ci, a dzisiaj poproś Ojca. Poproś o to, co szczególnie jest Tobie bliskie, co jest dla Ciebie ważne. Mamy wiele próśb, ale dzisiaj uchwyć się jakiejś takiej jednej prośby z Ojcze Nasz. Przed chwilą powiedziałem, jest ich 7. To weź dzisiaj, może w komentarzu również, napisz, jaka jest ta Twoja dzisiejsza szczególna prośba, którą chcesz się modlić. Niech to będzie też Twój akt strzelisty na dziś. Ja dzisiaj chcę się uchwycić tego wezwania: bądź wola Twoja. Jeżeli chcesz, to możesz uchwycić się: przyjdź królestwo Twoje, albo odpuść nam nasze winy, albo zbaw nas ode złego. Wybierz. Ale niech to będzie wybór powiązany właśnie z tym, co przeżywa Twoje serce. Niech Duch Święty nam też pomoże, podpowie nam. Duchu Święty, dziękuję Ci za to, że Jezus nauczył nas tej modlitwy i zwracania się do Taty w niebie Ojcze. To dzięki tej wolności, którą mamy w Chrystusie i dzięki Tobie, Duchu Święty, możemy wołać do Ojca w niebie Tato. Pielęgnuj, Duchu Święty, w nas tę dziecięcą ufność. Modlitwa jest związana bardzo mocno z ufnością, bo liczymy na to, że Ojciec udzieli nam to, czego nam potrzeba.
I wtedy, kiedy brakuje nam słów w modlitwie, kiedy jest nam ciężko, uzupełniaj, Duchu Święty, tę modlitwę słowami, które płyną od Ciebie. Pomóż nam na nowo też odkryć modlitwę Jezusa, modlitwę Pańską. I daj nam ją ukochać. Nie tylko ze względu na to, że jest naszą taką podstawową modlitwą jako chrześcijan i znamy ją od dzieciństwa, ale pozwól nam ją ukochać, bo każdy chrześcijanin się nią modli na całym świecie. I w jedności możemy stawać i wielbić Ojca. Duchu Święty, prosimy Cię o to. Amen. Moi drodzy, bardzo dziękuję Wam za to dzisiejsze spotkanie ze Słowem. Życzę Wam pięknego, błogosławionego dnia. Tak jak wspomniałem, piszcie komentarze. Dziękuję Wam za wszystkie komentarze. No i niech dobry Ojciec w niebie Wam błogosławi na cały ten dzisiejszy dzień. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach.